Będę śpiewał Tobie, mocy moja. Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Tobie ufam i bać się nie będę. Będę śpiewał Tobie, mocy moja. Ty, Panie, jesteś mą nadzieją. Tobie ufam i bać się nie będę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A więc kilka wskazań dotyczących okresu, który teraz się zbliża, Adwentu. Mówi się o radosnym oczekiwaniu. Ja bym chciał, abyśmy zaczęli od tego elementu radości, który podkreśliliśmy w czasie mszy świętej. Pomimo tego, że świat jest ponury, pomimo tego, że zagrażają nam nieustannie jakieś przykre wieści, jesteśmy wzywani do tego, aby przypomnieć sobie, że te złe znaki są znakami największego dobra, jakie istnieje. Spotkanie z Chrystusem to ostateczne, gody baranka, radość wieczna, przynależność do wspólnoty, która jest rodziną świętą, rodziną Bożą. Adwent się zbliża w czasie, który jest trudny. Od razu przypomina się Wielki Post w zeszłym roku, Wielki Post koronawirusa, pusty plac Świętego Piotra, a teraz przed nami święta Bożego Narodzenia, które też będą inne z powodu tego, że jesteśmy w czasie COVID-a. Czasie, który wytrąca nas z normalnego trybu życia. Ale to nie jest tak, że musi nas spychać Do nerwów, do krytyki, do smutku, do złości, do rezygnacji. Ale w tych warunkach, w jakich jesteśmy, tym bardziej z sercem zwrócić się do Boga, zagospodarować ten czas, o którym liturgia mówi, że to jest radosne oczekiwanie. Tak, radość jest, słyszeliśmy. Podnieście głowy, mówi Jezus Chrystus. Podnieście głowy, zbliża się wasze odkupienie. To jest celem naszego życia. Dzisiaj w sobie odnawiamy tę prawdę, bo o niej zapomina świat, który zajęty jest konsumpcją i tylko sprawami rozrywki i tego, co materialne, tego, co można zjeść, wypić, użyć. Ten świat przypomina sobie, że istnieje coś takiego jak kres, jak zbawienie i jak obietnica nowego życia, jak świętość. I właśnie nam chodzi o to. Chodzi o to, aby wykorzystać ten czas. To my sercem, bo nie tyle o zewnętrzne sprawy chodzi, one pomagają, a więc to, co może nam pomóc, wykorzystajmy. Ale sercem, sercem to jak? To znaczy jak? Obiecałem wam, że każdego tygodnia będzie jedna tylko rzecz, żeby się nie poplątać, żeby było to proste. Tak jak są te 4 tygodnie oczekiwania, tak każdego tygodnia coś zaproponuję. W tym tygodniu proponuję, to jest kilka dni do niedzieli jeszcze, ale zaczniemy już teraz, tym bardziej, że Wigilia Bożego Narodzenia też przypada w czwartek, a więc będziemy się wdrażali w to już teraz, wstępujemy i w tym okresie, wchodząc w ten okres, okres Adwentu, będziemy mieli na uwadze miłosierdzie Boże, bo to ono jest źródłem naszej nadziei. Jeśli mówimy w tych trudnych czasach, żeby prawdziwą była radość, pogoda ducha, to musi być jakaś przyczyna, jakiś powód prawdziwy, głęboki. Takim powodem jest Bóg. Podnieście wasze głowy, zbliża się wasze odkupienie. Błogosławieni, wezwani na gody baranka. To dzisiaj na mszy świętej widzieliśmy, słyszeliśmy. Starajmy się przeżyć to spojrzenie miłosierdzia. Bóg jest miłosierny. Bóg w tym świecie On w dalszym ciągu jest z nami i prowadzi nas. Miejmy ufność w Nim. A więc przypominaj sobie każdego dnia i staraj się o to, żeby dostrzec to miłosierdzie. Być może, że dostrzeżesz. Dobrze by było, gdybyś sobie to jakoś zapisał. To może być wspomnienie, ja dzisiaj wspomniałem dziecięce lata, kiedy ta Ewangelia, którą dzisiaj była, jak bardzo na mnie robiła wrażenie. A więc to miłosierdzie, gdzie ty spotkałeś w życiu? Co cię przybliża do tajemnicy miłosierdzia Bożego? Może Maryja, ale to nie tak ogólnie Maryja. To kiedy miałeś takie poczucie, że jesteś otoczony miłosierdziem, jesteś zabezpieczony łaską Bożą? Kto spojrzał na ciebie miłosiernie, powiedział coś, w czym widziałeś miłosierdzie Boże, zrobił coś, a ty mówiłeś, to Bóg się miłosiernie zlitował nad tobą, pomógł ci, ucieszył cię, uradował. A może będziesz miał okazję i w tym dobrze, gdybyśmy się szkolili, aby mieć takie miłosierne spojrzenie, ćwiczyć się w spojrzeniu, bo wiesz, że spojrzenie może być ostre, odpychające, niechętnie, wrogie, pyszne, a może być życzliwe, tak jak niektórzy ludzie to mają. A więc szkolić się w takim życzliwym spojrzeniu, życzliwe słowo. Ty wiesz, że słowo może odpychać, ranić, być zadaniem gwałtu, ale może być koić rany, może być balsamem, może... Oczywiście nie chodzi o teatr, o to, żebyśmy wyspecjalizowali się w udawaniu, ale staraj się, bo to jest modlitwa. Jeżeli tylko mówisz, pragnę, aby moje spojrzenie było miłosierne, aby moje czyny były miłosierne, aby moje myśli były miłosierne, skończyłeś modlitwę i teraz niech Pan Bóg się martwi. No, ty swoje zrobiłeś. O wiele lepiej jest, o wiele uczciwiej, jeżeli ty starasz się, aby twoje spojrzenie było miłosierne. Nie wychodzi ci, ty nie uważasz siebie za miłosiernego, za szczyt świętości, ale ty prosisz w ten sposób Boga: Boże, nie wychodzi mi, ja wiem, za mało mam, za mało w mojej modlitwie jest autentycznej troski o tego, o którego się modlę, ale to jest prośba jednocześnie o to, abym mógł osiągnąć miłosierdzie, bo bez tego miłosierdzia to zarówno ja nie osiągnę świętości, ale i nie uda się nam zebrać, jak to się mówi kolokwialnie, do kupy naszego społeczeństwa, które jest tak podzielone, które nawet nasze rodziny.
Miłosierdzie daje szansę na pojednanie. I wiecie, ponieważ chodzi o kontekst ten konkretny, przecież to dzisiaj zaczynamy tę wędrówkę adwentową, która będzie trwała do czwartku 24 grudnia, a więc w tym okresie jesteśmy tutaj, jesteśmy w Łodzi, jesteśmy tutaj i widzimy, jak życie się teraz skomplikowało. Wiemy, jak nam smakuje, czy nie smakuje, jak gorzkie jest to życie. Między innymi również o tym przykładzie myślałem, który nam się wtłacza, ale on jest nieprawdziwy. To wojna, wojna kobiet z... Ja nie idę na żadną wojnę, ja nie chcę wojny. Ja nie mam tego spojrzenia, ja w sercu nie mam tego, aby wojować, a szczególnie z kobietami. Ja jestem wdzięczny Bogu, ja rozumiem geniusza kobiecego, o którym mówił często Jan Paweł II. To jest sztuczne nam wtłaczanie czegoś, co nie istnieje. Kocham kobiety, mama, siostra, są mi bliskie. Ileż osób, ileż kobiet jest bliskie i ani mi w głowie, żeby uważać je za swoich wrogów. To jest nam wtłaczanie, nie ma wojny. Widzisz, to może być pomoc dla tego tygodnia, ażeby patrzeć miłosiernie, a więc nie dać się wmanewrować w tą optykę fałszywą, że jesteśmy na wojnie, to są złe kobiety, to są źli ludzie, to są i ja jestem ich wrogiem, ponieważ ja się z tym nie godzę. Co innego nie godzić się z tym, co nazywamy grzechem, ale człowiek jest nam bliski, to jest z naszej rodziny. Starajmy się ogarnąć miłosierdziem te sytuacje związane z wojną, z tym strajkiem, który tak się nazywa wojną, ale to jest tylko przykład, abyśmy umieli w życiu codziennym. Zacznijmy od tego. O miłosierne spojrzenie, miłosierne słowo, miłosierny gest, miłosierną modlitwę. Zakończmy. Jeszcze raz zwracając się do Maryi. Po Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Najświętsze Serce Jezusa, Niepokalane Serce Marii, Święty Janie Berchmansie, Święty Szarbelu, chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu. I takie miłosierne, takie pogodne, szczęść Boże, takie pogodne, trzymajcie się, trzymajcie się Chrystusa, trzymajcie się Jego słowa, podnieście wasze głowy. Zbliża się nasze odkupienie. Mamy w Nim nasze oparcie teraz i na wieki. Amen. Z Bogiem.
Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo. Misericordias Domini in aeternum cantabo.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.